Halo, halo, cześć wszystkim, witam serdecznie, Piotr Michalski z tej strony. Jest mi bardzo przykro, drodzy Państwo, że no nie udało się poprowadzić tego live'a. Nie wiem dlaczego, ale YouTube od 15 minut odrzuca wszystkie moje prośby, żeby tego live'a włączyć. Ostatecznie tam się nagrało jakieś 18 śmiesznych sekund, już nie mogę do tego live'a wrócić. No tak jak mówiłem, jestem, że tak powiem, youtuberem od tygodnia i to mnie dzisiaj pokonało, za co bardzo przepraszam, ale mam nadzieję, że jeszcze będą okazje do tego, żeby sobie taki wieczór przy siatkówce z Wami zrobić, no, z typową taką interakcją, z dzwonieniem, z rozmawianiem o tym meczu, a dzisiaj naprawdę byłoby o czym porozmawiać. PSG Stal Nysa pokonuje 3-0 Zaksę Grupę Azoty Kędzierzyn-Koźle, mistrza Polski, Europy i pewnie jakby pojechali na klubowe Mistrzostwa Świata, to pewnie mistrza świata. Może niekoniecznie w tym sezonie, ale w zeszłym na pewno. Oj, nie wiem od czego w ogóle zacząć, ale jeszcze dalej mnie dygocą te emocje. Poczułem te emocje z nyskiego kotła i no dalej mnie trzymają, bo mecz był naprawdę palce lizać. To, co Nysa dzisiaj zagrała, to wielki szacunek i to tak naprawdę każdy z zawodników dał z siebie taką cegiełkę do tego sukcesu. Szacunek dla trenera, że potrafił znaleźć takie charaktery, które w boju naprawdę się sprawdziły dzisiaj, a dzisiaj bój był no, wyjątkowy. Ładunek emocjonalny tego pojedynku dla kibiców, dla miasta. No, to była naprawdę duża presja i taki duży sprawdzian. No wiadomo, Nysa grała już mecz z Bełchatowem we własnej hali, no ale jednak derby Opolszczyzny z Zaksą to jest to, co no bez wątpienia elektryzuje województwo opolskie, <laughs> ale też całą siatkarską Polskę, bo widowisko było naprawdę przedniej jakości. No co w pierwszym secie to, co zagrał Gierżot, to było coś niesamowitego. Ta seria zagrywek, no dawno się tego nie widziało w Plus Lidze, żeby ktoś tak sobie porozstrzeliwywał już Zaksę. Ja w ogóle no nie pamiętam, nie przypominam sobie takiej sytuacji. Każdy z zawodników dostał zagrywkę i na każdym praktycznie był as, mimo że Że przyjmował Sodzi, przyjmował Śliwka, no nie przyjmował ten młody, młody Bułgar, ale no muszę Państwu powiedzieć, że jestem naprawdę pod wrażeniem tego, co dzisiaj widzieliśmy. I to jest chyba najlepsza reklama Plus Ligi, jaka mogłaby być, plus właśnie to, co się działo, pewnie jeszcze dzieje na mieście, to, co się działo w sali w Nysie, coś niesamowitego. Powrót do tego, co kiedyś się odbywało w tej małej salce w Nysie. Można było to poczuć nawet siedząc przed telewizorem. Uważam, że naprawdę Nysa tutaj dzięki trenerowi i temu, jak dobrał ten skład, no już się dużo nie zmienił, chociaż fundamentalne zmiany są. Ja zawsze uważam, że no zmiana rozgrywającego to jest to, tak? I tutaj widzę, że ten Żukowski daje radę. Przez w ogóle pierwszą część pierwszego seta w ogóle chłop wystawiał wszystko na pojedynczy blok. Nie wiem, czy Państwo zauważyli, no z drugiej strony Marcin Janusz też. Te ataki nie były kończone przez Zaksę. Bartek Klut miał bardzo słabe wejście w ten mecz. No i mam takie obawy o tą Zaksę, tak? W tych pucharach, no kurczę, oni nie mają ławki. Dzisiaj Kaczmarek było widać naprawdę, że był chory, bo on zazwyczaj kipiał energią, uśmiechał się, taki był po prostu, był tam za karę i no ciężko grać choremu i ciężko w ogóle oceniać występ takiego zawodnika. No ale to też pokazywało, jak Zaksie zależało na tym, żeby ten mecz wygrać. No ale wypada nam jeden zawodnik ze składu Zaksy i tak naprawdę mamy problem. Oczywiście kluczowy zawodnik, no Kaczmarek to jest poza Śliwką Januszem, uważam, no to jest top of the top w Zaksie i bez tej trójki tego zespołu w takim kształcie, jaki jest, po prostu nie było. Ale no jakoś tak łatali ten skład rok temu, udało się, bo był przecież Semeniuk, ale to już za Semeniuka przychodzi jakiś 20-letni Bułgar, no sorry, ale to się chyba nie uda, takie mam przynajmniej wrażenie. Obym to odczekał na koniec sezonu, nie mam z tym naprawdę problemu. Ale to no nie wygląda dobrze, ponieważ no Zaksa oczywiście no może przegrywać i przegrywała i to są ludzie, no ale takie 3-0, jak się spojrzy na suchy wynik, no naprawdę. Byłem pewien, że w trzecim secie ten mecz się odwraca. Że Zaksa prowadziła dosyć wysoko. No najpierw Nysa prowadziła 7-2. Potem Zaksa zaczęła dochodzić do głosu i naprawdę byłem pewien i tutaj ten gdzieś tam no, ogląda się tej siatkówki, tak? Siedzi się w tym środowisku i wydaje się człowiekowi, że no dobra, to już musi pójść w drugą stronę, szykujemy się na tiebreak, tak? I będzie to, co Lubimy najbardziej, creme de la creme siatkówki. A to, co Nysa odwróciła, to był ten kluczowy moment i tam właśnie Rafał Kwasowski, który może nie do końca był widoczny w tych spektakularnych atakach, gdzieś tam blokowany. Przy końcu drugiego seta też tam dwie jakieś czapy dostał, auty, no w końcu finalnie skończył, ale wydawało się, że on będzie tym, że takim jest najsłabszym ogniem, ale on trzymał przyjęcie w ogóle Nysy, to o tym trzeba powiedzieć, bez dwóch zdań i po prostu przy tych wielkoludach Gierżot, Bentara, no jest doskonałym uzupełnieniem i tam tak naprawdę nie jest potrzebny taki trzeci bombardier, no bo kto by im przyjmował, tak? Libero Dębiec też dał radę. No w ogóle wszyscy w Nysie dali radę i nie mówię, no zmian co do zeszłego sezonu, gdzie oni tak po prostu szorowali brzuchem o dno, gdzieś tam szukali tej jednej wygranej, wiecznie przegrywali w tych tiebreakach, no ale proszę, no tutaj Żukowski, no ja myślę, że to jest przede wszystkim to, ten chłopak czuje grę, no i świetnie się rozumie z tymi ludźmi, plus no świeża krew w postaci Gierżota. Wiem, że wszyscy już go widzą w kadrze i tak dalej, dobra, spokojnie, dajmy mu czas, to jest wielki chłop, oby mu odpukać, oby mu zdrowie pozwalało grać na tym poziomie, na jakim gra, no bo tak trochę mam przed oczami wizję Mateusza Miki, tak, który miał taki jeden świetny, doskonały sezon zwieńczony zwycięstwem na Mistrzostwach Świata w katowickim Spodku w finale, w ogóle no, gość MVP turnieju wyciągnięty z kapelusza, nie wiadomo skąd. No i trochę opłacił to wszystko, to ciągłe granie. No, bardzo podobne ma warunki do Gierżota i taką właśnie widzę analogię, ale no to tutaj trochę moje czarnowictwo, nie przejmujcie się tym. Gdzieś tam sobie to w głowie tak widzę, a nie inaczej, ale na razie Gierżot naprawdę daje radę. No wiadomo, on miał te ostatnie 2 lata bardzo ciężkie, praktycznie nie grał, był w zeszłym roku w Cuprum, ale to też było ciągłe leczenie kontuzji i to tak naprawdę no nie szło w dobrą stronę, ale dobrze, że wybrał taki zespół, że wybrał Nysę, gdzie może grać i tak naprawdę Daniel Pliński stawia na niego od początku do końca i to pokazuje, jakby buduje tego zawodnika z każdym meczem. Każdy mecz dla niego to jest dodatkowe doświadczenie w tej Plus Lidze. Jak on tak dalej będzie grał, to no naprawdę Nysa może zaszaleć, tak? Gdzie kiedyś byśmy mogli powiedzieć, no wejdą do tej ósemki, to będzie wow, nie? No teraz patrzcie, no trzecie miejsce.
I to idzie dalej, tak? A więc no naprawdę wielki szacunek. Coś wielkiego się w Nysie tworzy. W zeszłym roku Daniel Pliński przejął ten zespół w połowie sezonu. No nie miał oczywiście wpływu na skład, jaki tam był. Teraz sobie to fajnie poukładał, ale ja tutaj ciągle widzę, że jakby w tej zagadce brakowało tego ogniwa w postaci rozgrywającego i teraz to mają. Odnośnie Zaksy, no tak, no osłabiamy się co roku, osłabiamy się co roku. No szkoda, że ten skład nie jest utrzymywany. No i teraz, no Zaksa. Ja wiem, no teraz na podstawie przegranego meczu jednego drugiego można dużo rzeczy mówić. Tak naprawdę no, granie o stawkę zacznie nam się, no wiemy kiedy, tak? Wtedy, kiedy play-offy i tak dalej. No przecież raczej w Lidze Mistrzów sobie poradzą w grupie i tak naprawdę na początku przyszłego roku zacznie się tak naprawdę zabawa o to wszystko i te wyniki osiągane teraz, no jeżeli to nie będzie jakiś totalny zjazd formy, gdzieś tam w kontekście całego sezonu nie mają znaczenia, ale Zaksa nas przyzwyczaiła do tego, że ona w sezonie zasadniczym wygrywała wszystko. A teraz piąta kolejka, dwie przegrane. Przegrana w Zawierciu, przegrana w Nysie. Jeszcze nie byli w Rzeszowie, nie grali ze Skrom, nie grali z Jastrzębiem. Wygląda to tak, jak było widać na załączonym obrazku. Wydaje mi się, że będzie ciężko Zaksie utrzymać i walczyć o najwyższe trofea w tym roku, ponieważ no popatrzmy na to takim trochę chłodnym okiem, tak? Już bez tych emocji tego meczu. Mamy tego Bułgara. Chłopak na początku naprawdę grał, on tak jak taki trochę jeździec bez głowy mi się wydaje. Bardzo mocno bił ten blok, bił w ogóle po paluchach. Bardzo fajnie mi się to podobało w pierwszym secie, ale no przychodzą kluczowe momenty, no ale znowu chłopak ma 20 lat, no nie możemy od niego wymagać, że on będzie ciągnął ten zespół. Przychodzą kluczowe momenty, gdzieś tam ma fajną serię zagrywek pod koniec drugiego seta i co, no i robi przejście po prostu pół metra w pole, nie? Ląduje, czy wybija się, a więc no błąd karygodny, juniorski, no przejście linii, no po prostu abecadło siatkówki, więc no trudno, żeby on był tym ogniwem, które ma decydować, tak? No dzisiaj Śliwka próbował naprawdę, no, na wszystkich frontach i to było widać, że on próbował jakbym całym sobą załatać te wszystkie dziury, no ale no, jeden chłop nie jest w stanie tego ogarnąć. I Janusz dzisiaj dobrze, poprawnie grał i na początku właśnie wystawiał na pojedynczy blok. Klucz z tego nie korzystał, dlatego wszedł też Kaczmarek, no ale no, mówię, no ciężko mi oceniać zawodnika, który jest chory, no wydaje mi się, że to jest No trochę takie nie fair, no po prostu po nim widziałem to, tak, żeby to jeszcze była jakaś zasłona dymna, ściema i tak dalej, ale nie, no bo nie było widać, że coś jest z nim nie tak. I no grał jak grał, ale no grał poprawnie, tak, no ale było strasznie dużo błędów. Paszycki na środku, no ataki raz pole, raz out, raz pole, nawet David Smith, trzeci set, tam początek, te 7-2, co było dla Nysy, wydawać by się mogło, że no, sytuacja opanowana, że tutaj będą zmierzać, ale też na początku seria błędów Davida Smitha, gdzie ja naprawdę musiałbym dawno jakoś w pamięć sięgnąć, kiedy taka sytuacja miała miejsce. No i w ogóle dzisiaj zagrywki nie mieli, no nie oszukujmy się. Nie mieli zagrywki. Mimo wszystko wydaje mi się, że tutaj trener Sammelvuo no mógł lepiej popracować, bo zmiana Wojtka Żalińskiego, przynajmniej w tym ataku, gdzie tam Bułgar naprawdę zaczął po prostu te piłki wysyłać w trybuny, no była trochę za późno, ponieważ no, Wojtek wszedł i no swoje zrobił, tak? I to taka trochę brudna zagrywka, taka siatkówka, tak? Blok, antenka, coś tam, coś tam, no ale no nie obronisz, tak? Blok, antenka, no nie ma w ogóle o czym gadać, tak? No brakowało właśnie takiego uspokojenia, takiego rutyniarza, tak zabiorę slang z NBA, takiego weterana, który w taki sposób tę sytuację rozwiąże. Gdzieś tam brakowało mi tej reakcji, no ale to też pokazuje, że ławka Zaksy nie jest imponująca w tym sezonie. I tutaj no będzie to na pewno ciekawe, no będzie to ciekawe w tym sezonie, jak ta Zaksa jeszcze będzie sobie radzić z tymi potentatami. Mówię, no tak naprawdę no, ta połówka roku, no, te wyniki do końca no, nie rzutują na to, co będzie potem. Oczywiście pozycja wyjściowa w playoffach i tak dalej, i tak dalej ma ogromne znaczenie. Jest bardzo dużo tego grania i no wiadomo, że wszyscy będą gubić te punkty, tak? No ale dzisiaj było widać, że naprawdę się spieli i to <laughs> było widać w drugim secie. A kiedy? Nie, w pierwszym secie tam było coś chyba 20-17 i Zaksa zaczęła tam, czy to było w drugim secie, ja teraz już nie pamiętam. Taka sytuacja, kiedy Daniel Piński tam przyskoczył do sędziego, no ja też się na początku trochę zirytowałem. No myślę, co oni, challenge biorą po 5 minutach od zakończenia akcji? No, że sędzia tak tam, pan Jarosz zaczął tłumaczyć, że sędzia gwizdnął, jak jeszcze piłka leciała, no ale piłka była w trybunach 6 km, a więc no bez jaj. No ale wiadomo, no to była taka specjalna przerwa, ale widać było ten team spirit w Nysie, tak? Tam się wszyscy, Plina się rzucił, wszyscy po prostu pod siatką już i No i to jest to. Gdzieś tego w Zaksie mi dzisiaj no, brakowało. Śliwka tam próbował to lepić, ale no, nie najlepiej. Nie najlepiej to wygląda. No ale no tak jest. No, co można powiedzieć o zespole, który przegrał 3-0 w bardzo prestiżowym spotkaniu, tak? I tak naprawdę nie mieliśmy żadnej końcówki na przewagi. Na co sobie, no nie ukrywam, ostrzyłem pazurki. No ale no, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Mecz bardzo fajny. Ja zawsze lubię takie romantyczne zakończenia, kiedy Dawid wygrywa z Goliatem, no bo tak przed meczem moglibyśmy to bez dwóch zdań określić. No a tutaj jest, ale w takich rozmiarach no nie spodziewałem się, nie spodziewałem się. Chciałem, żeby był tiebreak i to uważałem, że to będzie jakby najlepsze zwieńczenie tego wszystkiego, a wiadomo, że w tiebreaku może się tak naprawdę wydarzyć wszystko. Ale mecz naprawdę creme de la creme. Polecam, kto nie widział, obejrzeć sobie powtórki i no naprawdę ta nasza Plus Liga zaczyna się rozkręcać. Wiadomo, za dużo jest tego grania, nawet z perspektywy kibica. Wydaje mi się, że te 16 zespołów to jest zdecydowanie za dużo. No ale no, oficjalne kanały Plus Ligi oczywiście to wspierają, między innymi tam Krzysztof Ignaczak w tym siatkarskiej ligi, w tym no bardzo fajnym programie. No jest tam jakby pochwała tego. Czytałem teraz wywiad z prezesem Arturem Popko. Właśnie tam też było zadane pytanie o tą całą sytuację, gdzie Kaczmarek na Twitterze napisał na Twitterze, że dziękuję właśnie władzom Plus Ligi za to, że drugi raz z rzędu nie mogą pojechać na klubowe Mistrzostwa Świata. No, że on problemu nie widzi i jak on to tam stwierdził, że jeżeli dojdzie do edycji kalendarza tam międzynarodowego, jeżeli chodzi o rozgrywki, to te 16 zespołów, tego grania jest w sam raz. No ale chciałbym zauważyć, panie prezesie, że nie doszło do edycji tego, tak? Nie gramy kadry w przerwie w Plus Lidze, tylko gramy na koniec sezonu. Więc no trochę niezrozumiała decyzja z tymi 16 zespołami. Zresztą, no z całym szacunkiem dla na przykład Gieksy, no wolę zdecydowanie 100 razy oglądać takie spotkania jak dzisiaj, a nie na pustej hali w GKS-u Katowice. No tutaj też dostałem informację od Was, że to nie do końca tak, że te Szopienice i tam Nie ma tej frekwencji przez to, że to jest w tej dzielnicy, że tam są wszyscy za ruchem i tak dalej. Ale no przez to, że jest bojkot w ogóle kibiców GKS-u Katowice, całego klubu, wszystkich sekcji hokejowej, piłkarskiej i właśnie siatkarskiej. No i ten bojkot trwa już od lipca, od 3 czy tam 4 miesięcy i to jest tym spowodowane. A więc tutaj też chciałbym to, żeby to wybrzmiało i tutaj zwracam honor, jeżeli tak jest faktycznie. No ale no tutaj mamy Plus Ligę, zawodową ligę i no chciałoby się widzieć takie pełne trybuny wszędzie i to naprawdę dzisiaj Nysę poniosło do tego no nie sensacyjnego, bo gdzieś tam podskórnie każdy czuł, no jakby się tak patrzyło na to z wyrachowaniem, no to no Nysa była o oczko wyżej od Zaksy przed tym spotkaniem, a dodatkowo miała wielki handicap w postaci własnej hali, a więc no czemu miałaby nie wygrać? Ale rozmiary porażki Kędzierzynian trochę mnie zadziwiły i tutaj tego nie będę ukrywał. A więc no drodzy, no bardzo mi przykro, że się z tym live'em nie udało. Nie wiem, co to się wydarzyło. Próbowałem wcześniej, żeby to zadziałało, ale zadziało się tak, jak się zadziało. No mówię, no, dużo grania przed nami, a więc takich piątkowych wieczorów jeszcze przed nami pewnie będzie dużo. I pewnie wtedy się uda połączyć i wysłuchać, porozmawiać z Wami na żywo, bo bardzo mi na tym zależy. Dziękuję za uwagę. Polecam mój kanał, polecam subskrypcję, udostępnianie. Im więcej nas będzie, no tym lepiej, tak? Tym po prostu będzie się to w fajnym kierunku rozwijać. Mam kilka pomysłów, ale nie chcę ich na początku zdradzać, jak <laughs> nawet nie odpaliłem transmisji na żywo, to no, <laughs> trzeba tutaj doszlifować te techniczne rzeczy, żeby wychodzić z czymś dalej. Trzymajcie się, pozdrawiam. Dobrej nocy. Cześć.